Witam się z Wami w kolejnym vlogu. Zobaczcie, kawkę już mam zrobioną. Ja powiem Wam, że zawsze dzień zaczynam od kawki. Na takiej fajnej podstawce. Zobaczcie. Kawkę pijemy sobie na dworku.
Piękny, słoneczny, niedzielny dzień.
Na tym stoliczku Dominika.
Może nas nie pogoni.
Nie, <laughs> może nie. A, pieseł czuwa. Dzisiaj u nas na śniadanie będzie jajecznica z cebulką tutaj i kiełbaską. Dawno nie było takiego śniadanka. Akurat sobie zrobimy, zjemy. Jajeczniczka gotowa. Kawka zrobiona. Bułeczka się będzie kroić. Będziemy zajadać śniadanko.
Już się kroi.
Piesełko tygania. Pokaż Dominik ten stoliczek. Ach, ty.
Przyniósł, przyniósł, przy, przyniósł wkręty i wkręty od wujka, żeby mu znowu wkręcić.
Jaki fajny sobie zrobił.
Mówię,
Fajny będzie miał w garażu. No pomysłowy. Nie, Pimpek? Dla ciebie.
mówię to to trzymaj nóżki, to ci wkręcę.
Ale pokombinował, niech ma. Och ty pies, już raz koty gani, to zobaczysz ty. Łobuzie.
Obiecywałem, obiecywałem.
Zobaczcie, co ten Dominik pokombinował tutaj. Zawiesił sobie swoje te <laughs> breloki do kluczy. Nie?
Pikachu tu.
Fajne. Ale żeś porobił dekora- dekoracji. No, piesek rzuca piłeczkę, a pancio?
No przynieś.
Znaczy odwrotnie, co ja mówię?
Dawaj.
A zobaczcie, a przyniósł.
Dawaj piłeczkę, dawaj piłeczkę. Dawaj, dawaj piłeczkę.
Bawić się chce. Pieseł.
Dawaj piłeczkę.
A, poleciał. Przyniesie i żeby mu rzucać. <laughs> Fajny pimpuś.
Ale pójdź.
<laughs> Co? Weszłoś, teraz się boisz zejść? Zobacz, jak wysoko wszedł. Och. Iciuś. No co? Teraz pomóc? No, a Pimpek co?
Nie możesz dostać się do kota. Łobuziak jeden. No to wszedł, zobacz, i boi się zejść.
O kurczę, prawie na czu-, prawie na czubek.
Dasz radę, kombinuj. A jeszcze wam dogram. W Biedronce wzięłam taki dywan. Zobaczcie. On jest tutaj, już wam mówię. Dywan. Yy, o. Zobaczcie sobie zbliżenie. Zrobiłam. Poczytajcie sobie, zapiszcie. Taki fajny, mięciutki. Stwierdziłam, że będzie mi tutaj pasował do wystroju. Różne wzory, muszę wam powiedzieć, były, ale akurat ten mi się tak spodobał. No zobaczymy po rozłożeniu. I tak się prezentuje ten dywanik, co wam pokazywałam w przeglądzie. Posta- Postawiłam sobie właśnie na ten, na niego właśnie ten stolik.
Kubek Janusz.
Pasuje. Nie wiem, czy wam ostatnio pokazywałam, ale kupiliśmy sobie taką fajną zasłonę. Zobaczcie, ona z awokado. Taka tutaj jasna, stwierdziłam, że będzie pasować. Tak na razie, letnia, fajna. Niech sobie będzie. Tu jest ta obok, którą wam pokazywałam, ale ona jest tymczasowo. Ona będzie do zmiany. Ja już zam- zamówiłam sobie fajną taką yy, ze złotymi elementami. Więc na razie niech ta sobie tutaj wisi. Tu mamy tą standardową białą. Też fajna jest, ale e, też rozglądam się za jakąś inną, innym fasonem fajnym. Jak utrafię, to na pewno wam pokażę. Więc mamy te dwa takie duże okna tarasowe. Więc e, trzeba coś zmieniać w wystroju. Jak się jeden znudzi, prawda? Ostatnio zauważyłam, że w tych tujach, co posadziliśmy, robią nam się, zobaczcie, takie gdzieniegdzie suche listki. Ja nie wiem właśnie, czym to jest spowodowane. Może za mało podlewania, ale w sumie podlewamy je tak co dwa dni i to dosyć sporą ilością wody, więc nie wiem, czy im jakiś nawóz kupić. No nie wiem, doradźcie coś, jak macie e, takie podobne tuje, bo to są szmaragd. I zobaczcie, ile ich jest. I to na nie wszystkich wam powiem, ale co na niektórych właśnie coś schną, a podlewamy naprawdę ich sporo. Więc nie wiem.